Dzień dobry. Jestem na północ od powiatu strzeleckiego w powiecie oleskim w mieście Dobrodzień. Guten Tag! Pozdrawiam Anitę z Gdańska, która poleciła mi udać się do tej miejscowości Dobrodzień, która ma na znaku napisaną drugą nazwę Guten Tag. Tutaj w Dobrodzieniu z tyłu jest kościół Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny. Tu jest cmentarz z kościołem jakimś cmentarnym. A tam niedaleko kolejny kościół, trzy w tak bliskiej odległości. 2 dni upłynęły bez pisania z Bogiem i brakowało mi tego straszliwie, bo kiedy piszę, jakby w medytacji, jestem z Nim w kontakcie i odczuwam Go intensywnie. Mój Boże, minęło tyle czasu. Ile czasu? 2 dni. 2 dni, Wasulo? A ja, który czekałem na ciebie przez lata, co powinienem powiedzieć? Nie mam słów, Jezu. Żałuję, że cię zraniłam. Przebacz mi. Pójdź, wybaczam ci. Wszystko, czego pragnę od moich umiłowanych dusz, to by pozwoliły mi uchwycić swe serca choćby na kilka minut i dały mi możliwość wlania w nie mojej nadobfitej miłości. Jezus powiedział to z tak wielką czułością i miłością.